Hej, cześć, siemanko, panie i panowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na C S G O Skinsie. Oczywiście, że tak, w Kiermance trzy tysiące sześćset złotych. Chyba już skinów żadnych nie mam, no właśnie, ale w dniu dzisiejszym coś ciekawego sobie z tego zgotujemy, więc klikam sobie w Case Battle. Mam jakąś bitwę za dwieście pięćdziesiąt, okej, okej. Okay. Serbian e, Games B L, okej, okej. Brzmi interesująco, brzmi ciekawie i na starcie mamy Redline'a, to jest typ klasyczny, więc teraz trafiamy, lecimy grubo, dwieście pięćdziesiąt złotych taka bitwa. Na ogół nie tworzę takich tanich bitew, ale z chęcią w takowej wezmę udział, co właśnie też teraz czynię. No fajna, fajna tutaj C Z K powędrowała na moje konto. Skrzynia w ogóle elegant, muszę przyznać, że ona ostatnio mi wpadła w oko, nawet dodałem ją do jednej z ostatnich battli, więc mam nadzieję, że tutaj jeszcze dzisiaj coś nam zapoda i chyba zgarniamy, jeszcze tym famasem przypieczętujemy dominację. Co prawda profit w wysokości tutaj tych sześćdziesięciu złotych, no to nie jest spełnienie wszelkich marzeń, ale wygrana bitwa to wygrana bitwa, więc nie będziemy oczywiście psioczyć. E, I już teraz muszę chyba sobie coś stworzyć z tego, co mi się wydaje. E, także sobie tak też zrobimy. Zobaczymy może tego eleganta. To brzmi jak jakiś pomysł. To jest ta skrzyneczka, więc dodamy sobie może trzy takie eleganty. Dodamy sobie Marble Fade, albo dwa, dwa eleganty, jednak spokojnie. E, damy sobie też tego pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak to będzie. Beast Case'ik oczywiście, Anarchy również by się przydał. E, damy sobie może tutaj Luxuriousa jednego, bo czemu by też nie. Knife jako takie, wiecie, podbicie stawki. Royal Case. E, i chyba tyle tak na dobrą sprawę tutaj zdziałamy. Ametysta już raczej nie styknie, chyba że zamiast Knife'a dodamy sobie tego ametysta. No będzie, będą większe emocje, więc dodajmy sobie oczywiście te skrzynki. Na trzech graczy, teraz wygrałem niby standarda, więc być może teraz właśnie underdog, ale się wkurzę, z tego Marble Fade'a coś tutaj poleci. No dobra, underdog, spróbujmy, spróbujmy. Czemu by też nie? dwa i pół tysiąca złotych taka batla, to nie są tanie rzeczy, umówmy się. E, Rosso, ja bym tutaj chciał dać Emily. Emily dlatego, bo ostatnio ten bot w jakichś nie, nie, niewyjaśnionych okolicznościach zaczął mega, mega dobrze kozacko dropić, więc liczę, że tym razem również coś takiego zaprezentuję. E, ja tymczasem, okej, jestem drugi, więc taka spokojna lokata, nie będę ukrywał, jestem zadowolony. E, to P dwieście pięćdziesiąt, okej, nie najtańsze, myślałem szczerze, że będzie dużo tańsze. No i teraz ważne, żeby nam nic nie poleciało. Okej, no ale fajnie, jakby tutaj jakiemuś przeciwnikowi coś jednak dropnęło. No ale dobra, A W P też fajnie, żeby nam nie poleciało, fajnie, żeby tutaj... No dobra, ale tutaj u Emiliego dużo lepszy ten Hyper Beast, także okej. Ważne, żeby teraz Rosso coś trafił i będziemy w domu. Yy, przypomnę, bitwa kosztowała dwa tysiące sześćset yy, każdego z nas. No a obecnie tutaj w puli jest tak z tego co widzę około osiemset złotych, więc jeszcze tutaj dużo, dużo przed nami. Death by Kitty, no to nie jest zły drop, to nie jest zły drop, o właśnie, no i te Death by Kitty, co jest do Rosso trafiliśmy, sto osiemdziesiąt złotych. Yy, let's go, Sapphire, Sapphire to jest chyba. Bowie Knife Sapphire, let's go! Rosso trafia się tylko, żeby Emily kuźwa coś trafił. Błagam, Emily musisz, no nie, no nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje, tysiąc dwieście złotych, ale okej, tylko dwieście złotych. dwieście złotych za ametysta to się da zrobić. Jest, będzie Ursus, będzie moje, będzie moje, będzie moje, easy. O kuźwa, ale to będzie profit, ty. jedenaście tysięcy prawie, że dziesięć i pół tysiąca z bitwy za dwa i pół. Let's go, no i o to chodzi, o to chodzi widzowie właśnie. Najpierw on to dropnął powalonego Bowie Sapphire, co to w ogóle była za skrzynia? Co to w ogóle była za skrzynia, że on tutaj dropnął sobie jako trzeciego? No będę musiał to przetestować, czekajcie, bo to było...
To było? Nie wiem co to było. Nie wiem co to było. Ale tak czy siak, mamy ultrawioleta jeszcze, oczywiście Ursusa. No naprawdę ci udało potężnie. I mój pierwszy, yy, mój pierwszy Sapphire. No nie wiem, jakie na to były szanse. Da się to jakoś sprawdzić? Ej, Houston, nie to chciałem uczynić. Bardzo proszę mi tam wrócić. Wiemy, wiemy, że to działa, jak najbardziej jest takowy system. Mogę to w jakiś sposób jeszcze sprawdzić? Chyba nie mogę. No ale dobra, no ja tutaj, no, umówmy się, tak? No profit jest nie byle jaki, niecodzienny. jedenaście tysięcy w moim ekwipunku i to mi się podoba. Jeszcze ta pierwsza bitwa, więc mamy oczywiście rekord dwa na dwa, czyli dwie bitwy stoczone, dwie bitwy wygrane, to mi się podoba. Mamy jeszcze siedemset sześćdziesiąt złotych, więc może byśmy się tutaj troszeczkę zabawili z tym. siedemset sześćdziesiąt złotych, chciałbym sobie z chęcią tutaj otworzyć na Marble Fade'a, największa szansa. sto złotych z takim jednym kliknięciem i liczę, że coś tutaj jeszcze by oddało. Jeszcze fajnie jakby na przykład taki, no nawet ten bow, ja nie muszę tego Huntsmana dostać, umówmy się, tak? Ja już dzisiaj i tak jestem bardzo zadowolony. Otworzymy sobie trzy na raz. Czemu by też nie? Kto mi zabroni? No nikt mi oczywiście nie zabroni, no oczywiście, że nikt nie zabroni. I mamy jeszcze Huntsmana Marble Fade'a! Let's go! Kolejny drop ze skrzyni za trzysta, w sensie ze skrzyni za sto złotych, leci mi Huntsman za tysiąc sześćset złotych. No drogi widzu, C S G O Skins dzisiaj oddaję. No nie, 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 nie powiesz mi, że nie, tak? No nie powiesz mi, że nie. Więc jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, jesteś pełnoletni, bo to bardzo ważne, klikasz sobie kończy tutaj plusik, a następnie wpisujesz kodzik fijako. Dzięki czemu otrzymujesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, czyli przykładowo wpłacisz sobie tysiaka, masz tysiąc sto, no nie? Nie wiem, płacisz sobie sto tysięcy, masz sto dziesięć tysięcy, więc jest naprawdę, myślę, że nie byle co. I darmowe dwa złote i dziesięć groszy, za co możesz sobie otworzyć taką skrzyneczkę właśnie. Ja też sobie tylko otworzę, żeby ci pokazać po prostu, że te ile są też bardzo przyzwoite przedmioty. Nie będę ukrywał, jak za darmo, a gratis, jak wszyscy wiemy, to uczciwa cena. I na przykład możesz sobie wyjść z takim S G pięć pięć trzy chociażby za sześć złotych, nie ma lipy, nie ma wiochy, a oprócz tego na C S G O Skinsie oczywiście znajduje się skrzynia Daily Case, czyli taka, która można co dwadzieścia cztery może ją po prostu sobie otwierać. Ja akurat to już otworzyłem, no i widzicie, za dwadzieścia pięć minut sobie z przyjemnością jeszcze raz wbiję na C S G O Skinsa, żeby sobie odebrać oczywiście za darmo. Więc naprawdę mega spoko. Co jeszcze mamy? Mamy trzysta osiemdziesiąt polskich złotych, więc chęcią bym sobie tutaj coś jeszcze, może tego Beasta byśmy pomęczyli troszeczkę? A, albo ten Death Case? Dobra, weźmy tego Beast Case'a. Beast Case w takim razie trzy na raz. Idealnie, idealnie, scalculated, drogi widzu, tylko trzydzieści osiem groszy zostało w balansie. Będą Nightwishe, będzie Kumicho Drago. Ja muszę przyznać, że Kumicho Drago mega mi siedzi jako skin. E, no ale wartościowo tutaj szału nie ma. Dobra, sprzedamy to sobie. Może na dwie jeszcze styknie. E, nie styknie, no dobra, to jedna, okej. No, no to, to, to nie był najlepszy drop stulecia, ale tutaj też mamy szansę na Huntsmana, na Dragonlora nawet mamy szansę. Ej, ten Containment Breach będzie trochę warte, on jest oczywiście ze skrzyni Shattered Web i to może być warte takie z dwieście dwadzieścia dwa złote, a więc jeszcze tutaj stóweczkę z takowej skrzyni mamy. Co mi się podoba? Sprzedaję sobie to oczywiście i let's go. No dzisiaj jesteśmy zarobieni fest. Naprawdę jesteśmy dzisiaj potężnie zarobieni. Oczywiście to trwa event, gdzie możemy sobie tapnąć, e, walnimy sobie trzy razy w żółtego. Na początek tak średnio, więc w porządku. No teraz najsłabiej. O, i teraz znowu tak średnio. No ja coś takiego szczęścia mam średnio do Usteczkina, nie będę ukrywał, ale mam nadzieję, że tobie się powiedzie i mam nadzieję, że ty będziesz zadowolony. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i że widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!